Jakaś tam rola, tak, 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 tak. Patrzę, patrzę, patrzę.
Wyjaśnić?
Co? Wyjaśnić?
O, demon się odpala.
Nie, no coś ty zrobił. Coś ty zrobił.
Eee, pizza mac and cheese, pizza meat lovers, diabola, sweet spicy salsiccia, pizza serowa, ham and mushrooms, pepperoni, truffle heaven, siedem coli zero, osiem soków pomarańczowych, dziesięć sosów czosnkowych. Jest się... Coli, coli nie zamawiać? A jest zero? Dobra, to kole zaoszczędzimy. To zamawiam jeszcze pizzę. Już mamy siedemset złotych w koszyku X D.
To dobre miejsce.
Celujemy tu i podczas dasha ją walimy na łeb. Tylko nie wiem, czy bliżej tu, czy tu, tu gdzieś.
Tutaj.
No, następnym razem się uda.
Nie pisałem do Kika, będę się napisać. Ale już miałem, już mam wyjebane tego Kika, już nawet mi nie szkoda tego Kika, nie? Nawet mi się pisać, pisać do niego nie chce. I się pogodziłem z tym Kikiem, chuj w tego Kika, nie? Ja to o tym nie myślę w ogóle. Mam chuj.
Jak to tak jest? Nie rozumiem, no to do garażu.
No ja też tak mam.
Może F?
Dobra.
Czekaj.
Ja bo tu nie mogę schować nigdzie.
Nie, nic nie działa.
Dobra, schowam, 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 pewnie.
Mhm, mhm. Cześć, rozrówkasowy, dzień dobry. A jako tako w sumie. Jako, jako tako w sumie na dobrą sprawę.
Też miałem taki problem.
Oj, żenada, ja chciałam sobie pojeździć autem.
No spróbuj.
O.
A.
A.
O, widzisz?
Lepiej niż wczoraj? No dzisiaj jestem, mam, mam wino. Oh my fucking goodness.
Musisz od razu pasy zapiąć. No. Jest grubo, co?
O kurna!
Jestem w topie. Może jest popi top, popi top.
O, popi top.
Ja jestem cofam, dobra? I będę grał dolnego, będę grał dolnego skatla.
Artusz, Artusz, co? Nie ma, nie możesz tutaj bić? Ja mam tego.
No, no, no idę, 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 ale...
Słyszymy, słyszymy.
Poczekaj, bo muszę zobaczyć, czy resetują, czy nie.
Pusz, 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 pusz. Nie wiem.
One behind side. Two B dead.
One more con, one more con should be.
Dead.
Dead. Be clear, guys.
Mam palaka, zaraz palę, palę.
Temple, temple, temple.
Left side, left.
Dead.
Should be cave. He took the bomb.
Loki, kurwa, to jest mój but! Nie wolno tak! No kurwa!
Czegoś panie potrzebują?
Eee, nie, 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 nie. Wszystko jest w porządku.
Życie pani wygląda.
Dziękuję. O, o. Dobra, nie pucujcie się tylko! Nie pucujcie się!
Crossa i zaplątuję na C T. Nie było tematu.
O, kolego, kurwa.
Ładnie.
Gdzie nie? W końcu.
A ja mam R G B? A resetujesz se zasilacz? Zasilacz zasila kompa. Jak wyłączam kompa z gniazdka, to resetuję zasilacz? Czy nie?
Zrób donation goal na działkę? Nie. Zrobiłem ostatnio donation goal, bo stwierdziłem, że donation goale bejtują widzów. Zrobiłem donation goal na gówno i uzbierałem dwadzieścia złotych w pięć godzin, stary. Nie ma sensu się kompromitować. A chcesz mieć kurki, krowy i krowy na działce, czy dom typu nowoczesny? Sandra troszkę bardziej chciała być nowoczesny plus dużo kotków. Ja... Mój endgame życiowy. Opowiem mój, mój endgame życiowy. Jaki chciałem mieć endgame życiowy? Dom, działkę, na której jest parę drzew i hamak. I mi kurwa wystarczy. Ja więcej nie chcę. Naprawdę. Już widzę, jak sobie leżę tutaj pod drzewkiem na hamaku. Opierdalam sobie kiełbę z grilla.
Ejsi? Ejsi.
Kurwa.
Halo?
Jesteś nowa w mieście?
Dzień dobry, słucham?
Ej, ta linia dodała tweet do tego, na japa.
Do, zapisz, zapisz, zapisz mój numer, zapisz ten... Bo... Dobra, kurwa, to... Kurwa, nie wyszło.
Z jakimi problemami zdrowotnymi zwrócisz się do ornitologa?
Do ornitologa się
Ornitolog to nie jest ten od męskich genitaliów? Damski jakiś Chloe? A, no, no, no.
Wrócę z zepsutym ptakiem. W sensie ptakiem jako zwierzę.
Aha! Ptaki. No dobra, no ptaki. Jeden, a drugi. No kurde, byłam blisko.
Oh. Here because he should be able to catch off M S L and get the kill, but then Magisk will know he's there. Does he wait? Oh, this is huge! F N X! What a play! Both go down in the site. He solves it. So much discipline, and look at him go now. Catches A Z on rotation.
Yeah, it's Gold's error. Didn't know what the hell was going on, but the, the teams are reacting fast as team kills coming in. Fallen actually gets seized as well. This kill is it. It's going to be guarded. Now it's time to fall back. And
Long. Puszuję cię tu.
Co? Nie.
Co robi? Co to?
No, nie wiem.
Chyba Argentyna, co? Argentyna jakie ma auto? Białe? To nie jest Argentyna? Ale dobrze kminisz? Ma czarne i gen cztery, a to jest gen trzy.
Ale szmata! A, kurwa mać!
Ale dziwka jebana! Kurwa mać! Takie, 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 takie dojadę. Trzy dni daję. I kurwa, ładowarka wybucha i, i, i ta kurwa lampa, nie? Teraz będzie działać. Musi działać. Jak skleję taśmę, musi działać, będzie działać. A to pewnie, pewnie nocy to będzie ciemno, pewnie to pęknie w pizdu. Będzie trzymać. Taśma. Tylko ta taśma się zgrzeje, ta ładowarka się zgrzeje. Chuj nie trzyma! Kurwa, nie wiem, nie wiem. Wierzyłem w to, wierzyłem, że ta taśma zadziała. Chuj, nie wiem, na gwarancję daję jutro, pierdolę to człowieku. Nie, taśma nie trzyma nawet, kurwa, nie no. Skleiłem to już, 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 już chuj. Nie, nie wiem, pierdolę to, nie. Pierdolę to, kurwa.
No.
Patrzcie, patrzcie.
Chuj, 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 chuj.
Uwaga do tyłu na razie.
Do, do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. Smoldera, mamy, mamy Smoldera, Smoldera.
Smolder, smolder, Nice.
Dobra, go, ja idę, idę, weźcie Drake'a, weźcie Drake'a, weźcie Drake'a i Nashor, weźcie Drake'a i Nashor, okej?
Nice, kurwa.
Weźcie Drake'a i Nashor.
Tak.
Fire. Top of.
Prawej.
Nie! Nie! Kurwa!
Ja pierdolę, co za mecz!
Ile miał? dwadzieścia H P, kurwa.
Ja pierdolę, jakbym nie żonglował tymi granatami jebanymi.
Jak mu tu nic nie będzie, to ja biorę Natalię. Kurwa. A Maję biorę na grzyby. Idziemy grzyby zbierać.
Słodko.
Nie będziemy se siedzieć i se grzybki łowić, zbierać. I se grzybki robić. Ogólnie byłoby fajnie. A może potem ona by grzyba wzięła?
Nafci w basenie.
Gdzie jest ten? Nie ma, nic z tego nie ma? To nie był boss?
Nie, nie.
To był zwykły mobek.
No, to jest ta fala przed, przed tym bossem głównym.
Muszę. Chodź do tego kowala, Dęciak. Dobra.
Możemy zrobić jeszcze tego tu. To jest taki śmieszny mobek.
Pał.
Coś czego nie było. Coś czego nie było. Czekaj, czyli tak, od U S A na prawo Bermudy. To, nie, to są Hawaje. To lewo, a. Bermuda. Skurwysyny. To drugie prawo. Dobra, dobra. Skurwysyny.
Pa, to jest, no można się domyślić kto, tak? <laughs> Gościu, który mnie zaprosił na feat. Front i teraz pa. Stąd się wziął wers. Braciak jak się wjebał, jednym liściem zgasił dwóch. Także stąd się to wzięło, nie? <laughs> Także to niezmyślony wers. Wszystko oczywiście zawsze w mojej muzyce jest real. <laughs> No beka jak chuj.
Mo, prawie tak, że, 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 że. O! On mu przyjebał. Będzie dymy. On mu przyjebał. I bo ja się też wystraszyłem tego. Będzie. Ja się wystraszyłem, bo mu przyjebał. Zadowolona pani, pani z tego auta jest? Zadowolona pani jest? Się widziałem w ogóle to auto i nie... Pierwszy raz widziałem to auto, fajne jest. Fajne się wydaje.
A czemu on cofnął w ogóle? Czemu on cof cofnął? Może zacofać i... A nic nie wyszło? Masakra. Dobra. Gdzie? Cupra właśnie gdzieś? Cupra właśnie nie widziałem.
Up, we have window and jungle. Up one C T. Two up.
<laughs> Patrzcie, przyszły mi książki. <laughs> Jestem taka happy. <laughs> Patrzcie, patrzcie, jakie są piękne. Jestem taka happy, patrzcie, jakie ładne.
Odejdź, o kurwa!
O kurwa.
Brama mi wyjdzie.
Nice!
E, y...
Ja już widziałem tą on topa.
Ja też widziałem.
Ja też, N S, N T.
Oh my god.
Nie co Dawid zagrywka, to, to z głową.
No. Bo, no bo ja chciałem tam kłaść, a on mi tam stanął chujek. czterdzieści trzy w sześciu. X D, P, P, pepperoni, peppo. No.
Smoke. Second smoke on B.
Uhuhu. Trzeba heady dać, nie mamy... Okej, okay, mamy smo dwa smoki.
Może
Reba, can you smoke something?
Zobaczymy.
Trzeci smoke. Dawaj boosta tu daj mi. Rishi, podejdź. Rot rotują na B. Rotują na B, zrotowali na B.
They know it's B.
Przy smoke, przy smoke. Bardziej przy ścianie powinien zboostować. Chujowo.
Lewo blisko.
Na przyszłość lepiej tam do, do przy ścianie samej mnie zboostować, bo wtedy ja jestem w stanie wstać i no gość mnie nie zobaczy przy skoku. Tak bym go zabiła.
Ale odkurwili się.
Nice. Nice, ładnie.
Wow!
Stop!
Dobrze, kurwa.
Patrz to, ej, Dziubas, patrz to, patrz teraz.
No.
Kurwa! Zje...
Weź, wyliżesz dla nas Majka.
Kurwa!
Papierek potem.
Rozjebała picie.
Woda mi się wylała!
Suka bitch, tak jest!
Lubisz, jak ktoś to robi. O kurwa! O kurwa!
Już przegrywki czułem, nie?
Nie no, jak to idzie bez saja, nie?
Ta, dobrze poszedł. Internet? No już okej jest, Angelka. Ale za to z Twitchem coś się dupcy i podobno ścina trochę momentami. Plan wykonany, no Saja nie ma, no to zikatka, nie?